Jeżeli w hotelu Senator w Dźwirzynie pojawiają się stare mikrofony w holu, kolekcja oldmics.pl, to zawsze oznacza, że rozpoczyna się kolejne ogólnopolskie spotkanie lektorów. To już ósme. Gdyby nie pandemia po drodze, to byłoby dziesiąte, ale spokojnie do dziesiątego też, proszę Państwa, doczekamy. Ja nazywam się Przemek Strzałkowski, jestem redaktorem portalu polscylektorzy.pl i będę miał przyjemność dawać Państwu relacje, zdawać relacje z biegu wydarzeń podczas 8 OSL, który potrwa aż do niedzieli. Jutro dzień na totalnie bogato. O, pozdrawiamy Julkę Lachowską, lektorkę, Polska Północna. Jutro dzień totalnie na bogato, mianowicie showroomy wystawców sprzętu, panele dyskusyjne, drugie już mistrzostwa nieoficjalne Polski lektorów w bowlingu, warsztaty lektorskie prowadzone przez Lenę Harkiewicz, panele dyskusyjne, wiele, wiele atrakcji, a spotkanie muzyczne, jak zwykle wieczorem. Do tego dojdziemy. Póki co, dziś o 20, już niedługo, oficjalne rozpoczęcie, oficjalna prezentacja w sali kinowej hotelu Senator. Będziecie tam Państwo z nami po godzinie 20 za chwilkę, a póki co moje oczko widzi, że przy kontuarze recepcji hotelu Senator melduje się właśnie kolejna przybyła lektorka, znana i lubiana Małgorzata Kościelniak, która kompletnie się nie spodziewa tego, że do niej podejdziemy, ponieważ w ogóle nie jesteśmy umówieni na ustawkę. Dzień dobry, Gosiu.
Dzień dobry.
O, już przyjechałaś, cudownie.
Przemek.
Jaka niespodzianka.
Jaka niespodzianka. A jak zacząłeś mówić, bo oczywiście w ogóle nie słuchałam, że jeśli jest kolekcja starych mikrofonów, to wiadomo, że za chwilę spotkamy starych bywalców OSL, to wszystko prawda.
Wyłącznie stażem, nie wiekiem oczywiście.
Oczywiście, tym, że jestem już tu któryś raz.
Gosiu, mam do ciebie spontaniczne pytanie, bo wiecie Państwo, stare porzekadło wikingów mówi, że gdyby ogólnopolskiego spotkania lektorów nie było, to należałoby je wymyślić.
Tak.
Droga Gosiu, czy gdyby w ogóle na świecie nie było ogólnopolskiego spotkania lektorów, to A. Nie obchodziłoby cię to, ponieważ i tak jesteś tu w sumie przypadkiem. B. Byłoby ci smutno. C. Byłoby ci bardzo, bardzo smutno.
Byłoby mi tak bardzo smutno, jakby nie tylko nie było ogólnopolskiego spotkania lektorów, ale również wikingów, a to byłoby nieszczęście.
Tego byśmy nie chcieli. Będziemy z wami jeszcze nie raz do niedzieli. Na razie.